Piórkiem i tabletem. Cześć, dzisiaj opowiem o tym, jak zmienia się blockchain, czyli w jaki sposób do blockchaina wprowadzane są zmiany. Może wiesz, że na przykład Ethereum przechodzi z Proof of Work na Proof of Stake. I żeby to zrobić, potrzeba całkiem dużo zmian w kodzie samej aplikacji, czyli tam samego węzła, i w jaki sposób te zmiany powstają. Początkiem takiej zmiany jest Ethereum Improvement Proposal, czyli taki dokumencik, który można przygotować. W sumie nawet ja mogę to zrobić, ty też. I zgłaszamy ten Improvement Proposal pod dyskusję. Jeśli się okaże, że ten Improvement Proposal został zaakceptowany i wszystkim się podoba, to może on stać się częścią dokumentacji Ethereum, czyli może być częścią na przykład white papera albo yellow papera. Jest to dokumentacja techniczna i taka bardziej koncepcyjna dla Ethereum. Potem może też zostać wprowadzona bezpośrednio do kodu ta zmiana. I co ważne, taki improvement proposal, czy taka zmiana, która już została zatwierdzona, ma specjalny numer bloku. Powiedzmy na przykład pięć milionów. Znaczy to mniej więcej tyle, że wszyscy się umówili, że od bloku, który będzie miał numer pięć milionów, zachowanie blockchaina się zmienia. Zmienia się tak, żeby ta zmiana z improvement proposala zaczęła obowiązywać. Co znaczy mniej więcej tyle, że węzły w sieci będą tak zaimplementowane, jeżeli ta zmiana przejdzie, że blok z numerem pięć milionów jeden zostanie już przygotowany według nowej specyfikacji bądź używając nowego kodu. Czy to znaczy, że cała sieć musi się podporządkować i zacząć używać tego właśnie nowego kodu? No oczywiście, że nie, dlatego że blockchain jest zdecentralizowany. Więc niektórzy operatorzy węzłów w sieci mogą zdecydować, no, że oni ten blok pięć milionów jeden przygotują według starej specyfikacji, gdzie nie ma tego improvement proposala, i w ten sposób powstaje hard fork w sieci. Dlatego ważne jest, żeby takie improvement proposale zdobyły jak największe wsparcie z całej społeczności, no bo wtedy ten hard fork no, nie powstanie. Dlatego, że pewnie ci, którzy się odłączą, to będą ci, którzy zapomnieli zaktualizować swoje węzły i po pewnym czasie i tak oni po aktualizacji dołączą do tej sieci i synchronizują się z, to, z wykorzystaniem już tej nowej wersji.
Ale jeśli się nie uda dogadać, no to już będzie trochę gorzej.
Poprzez takie nieporozumienie powstało Ethereum i Ethereum Classic.
Dlatego, że niektórzy górnicy, czy nawet niektórzy operatorzy węzłów zgodzili się z pewną zmianą, a niektórzy nie. Jak widzisz, rozwijanie takiego otwartego oprogramowania, które dodatkowo jest uruchomione na wielu maszynach jednocześnie, jest pewnym problemem. I w sumie nie jest to problem samego kodu źródłowego, ale problem społeczności, która jest zgromadzona wokół konkretnego projektu i tego, jak taką społeczność przekonać do zmiany, którą chcesz wprowadzić. I to wszystko na dzisiaj. Jeśli masz jakieś tematy z blockchaina, o których chcesz posłuchać, to daj proszę znać w komentarzach i do usłyszenia w kolejnym wideo.